Flow so damn cold, flow so damn cold, flow so damn cold, flow so damn cold, flow so so damn cold, flow so so damn cold, flow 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 so damn cold.
Laski tutaj faktycznie bardzo nie lubią kamery, a witajcie w kolejnym odcinku Ucieczki do Raju. Uciekliśmy do takiego raju, jak widać. Okay, you want me to go to the local, yeah? <laughs> I'm going to eat something first.
Niektóre laski są spoko i w ogóle mają do kamery, a niektóre strasznie uciekają. Przeszliśmy Soi Cowboy. Taką w Bangkoku jedną z kilku dzielnic najbardziej popularnych, jeśli chodzi o burdele. I zaraz spróbujemy wejść do jakiegoś baru, zobaczymy, czy uda się coś ponagrywać, jakieś tańczące laski. Teraz idziemy coś zjeść. No i słuchajcie, wychodzimy właśnie z Soi Cowboy. Ogólnie, jeśli chodzi o ceny, dziewczyny się zaczynają od tysiąca batów w górę do trzech tysięcy, te fajniejsze. Na całą noc tyle kosztuje. tysiąc batów to jest tylko za godzinę. siedemset batów można mieć lodzika, że tak powiem. No i przejdziemy się jeszcze na Nana. To jest dziesięć minut stąd. Zobaczymy tamtą okolicę. Tutaj ogólnie jest bardzo dużo barów. Naokoło tej ulicy też. W środku nie można nagrywać, więc nie wchodziliśmy do środka. No i tyle. Wpadajcie do Bangkoku na Soi Cowboy. Na prostytutki, jak ktoś lubi ten temat. London Calling.
Słuchajcie, ale ołtarzyk dla Buddy musi być. Także grubo, nie? No i to jest, moi drodzy, Nana, czyli taka druga część, dziesięć minut z buta od Cow, y, Cowboy, ach, Jesus. E, cow, już mi się pomyliło, jak to się mówi. A, Soi Cowboy, dokładnie. dziesięć minut z buta od Soi Cowboy. Troszeczkę mniejsza miejscowa. Nie pokazałem wam wszystkich zakamarków, bo łażenie z kamerą nie jest tutaj zbyt mile widziane. No w ogóle tak jak na takich dzielnicach, no nie jest to zbyt przyjemne, nie patrzą się zbyt yy, przyjaźnie, dlatego nie chcę się tutaj też za bardzo bujać z kamerą. Tyle co pokazałem, mam nadzieję, że wystarczy wam do tego, żeby zobaczyć sobie, jak mniej więcej wygląda ten świat prostytucji w Bangkoku. To jest naprawdę kropla w morzu tego, co tutaj naprawdę jest, wszystkich barów i miejsc. Słuchajcie, niektórzy, niektórzy ladyboye są tak wielcy i tak przerażający z wyglądu i z postury, że no są tacy nawet, z którymi nie chciałbym się naparzać. <laughs> Poważnie, bo to nie wiadomo, jak do tego podejść. Czy to jak do dziewczyny, czy jak do faceta, czy do, jak do kogo, no. A ogólnie są bardzo agresywni też. Dosyć często biorą dużo narkotyków. Poza tym hormony na porost piersi przeważnie i no często im się w bani przestawiają klepki, szukają problemów. To wśród ladyboyów to jest bardzo e, powszechny temat tak naprawdę. Także uważajcie na ladyboyów, jak będziecie w Bangkoku. Aczkolwiek dla wszystkich miłośników są tutaj prawdziwe perełki na pewno. Chłopaków, e, znaczy przepraszam, dziewczyn z siusiakami. No i na tym kończymy dzisiejszy odcinek o Dziwkach i burdelach i ladyboyach. I wracamy do domu. Nie będzie tak łatwo znaleźć taksy stąd, bo chcą przeważnie dwieście, a nie chcą jechać na miter. Dlatego trzeba zatrzymywać jedną po drugiej, co nie jest dla nas problemem, bo mamy kupę czasu. Peace. Ugh.
Flow so damn cold, flow so damn cold, flow so damn cold, flow so damn cold, flow so so cold, flow so so cold.